Cześć, witajcie, z tej strony Bronek. Jak widzicie na załączonym obrazku przed nami Kubota wraz z kosiarką. Kosimy wszystkie porzeczki, maliny, wszystkie pola, jakie tylko mamy. Tam w oddali porzeczki czerwone, z nich widzieliście vlogi, jak kombajnowaliśmy. Tam już wykosiłem. Teraz tutaj przejechałem dwa i tutaj trzeci raz. Dwa rządki zrobiłem. Tu trzeba jeździć na dwa razy. I na trzeci raz będę jeździł już tak szybciej środek ten przekosić. No zarośnięte to jest ładnie. Ładnie. No tak. No tak sami to ocenicie. Nie było za bardzo czasu, żeby przekosić, ale teraz o, ładnie jest przekoszone, to już to fajnie wygląda. Już tam coś tam można przejść. Cokolwiek oplewić je i będzie git. I tak później będę kosił środek, to przekoszę zaraz. O, światło mam włączone, nawet nie wiedziałem. Tutaj cały czas sobie w lustereczko patrzę. I tutaj jadę po samym krzaku. To wsiadamy chyba do ciągnika i lecimy kosić. Nie ma co przedłużać. Muzyka gra, to znaczy, że jest dobrze. Włączamy sobie wałek. Chodzi. Cały czas się teraz przyglądam w lusterku. Obroty na wałku tak gdzieś 530, 520, trzymam cały czas. Za szybko nie przyspieszę, bo tu jest wysoka trawa. Żeby to ładnie skosiło. Mogę jechać szybciej, ale to później mi zostaje. Ja chcę, żeby to było ładnie zrobione, a mi się za bardzo nawet nie śpieszy. Drugiego vloga nagrywamy już dzisiaj. Hubert rano nagrał, a wtedy co wam pokazywaliśmy kosiarkę. Jak coś tam, jak rozkręcałem ten bok i jak rozkręcałem ten bok i tam tata miał go pospawać. Zaraz dojedziemy do końca, to wam to pokażę, jak to tata zrobił.
Teraz jedziemy i tak jakoś słabo kosi. Gdzie niegdzie dostanie. Zaraz, zaraz, jakim ja jadę biegiem? Piąteczką. Czemu to tak zostaje? A weźmiemy bieg w dół. Góreczkę. No teraz lepiej. Tam takie pozostały takie kawałeczki. Za szybko nie przyspieszymy, ale na spokojnie. Dzisiaj mamy poniedziałek, godzina prawie że 18, 24 lipca. Tak sobie śmigamy w kółeczko. Muszę się skupić na tym lusterku, żeby nie wykosić rządka zaraz. Zaraz dojedziemy do końca, to wam pokażę, jak to jest, jak jest zrobiony ten ta kosiarka. To nie chcę ciąć już tego vloga, ucinać. Czyli tak i tak. Później się dołączy kolejna część, ale już go przeciągnę. Dojedźmy do tego końca. Dobra, wpinamy piątkę. No jak widzicie, zarośnięte jest ładnie. Porzeczki równe z trawą. Dojeżdżamy do końca. Wyłączamy sobie wałek. Podnosimy. Chwytu na głowę sobie nie założyłem. Tak ciężko troszkę. Ale mam gdzieś, jest tutaj z boku. Jedziemy sobie. Podniosę na maksa. Jedziemy.
Zdjąłem te blachy z obu stron, jednak zdjąłem, zdjęliśmy cały wał. I tam tata od środka, zaraz może nam się uda zobaczyć. Od środka jest taki przyspawany kawałek płaskownika. Z tej strony chyba tak samo. Tak jest. Wał jest troszeczkę niżej opuszczony, jedzie na wale teraz wszystko. Znaczy tak samo jak wcześniej, tylko jest niżej chyba teraz. Nie wiem jakby wcześniej, ale chyba tak. Dziób mamy założony. Ładnie nam podnosi krzaka. Jak gdzieś leży. No i wskakujemy sobie do ciągnika. Kurna, to światło. Wskakujemy sobie do ciągnika i lecimy w koło. Widzimy się później. Jak widzicie, jesteśmy na kolejnym kawałku, już go kończę. To chciałem, aby nagrać, że kolejny kawałek zrobiony. I zaraz przejeżdżamy tam dalej. Tu nasze szczobra, jak widzicie, zarośnięte. Trzeba będzie je oplewić. Ja tu jeszcze koszę środek. Tam już wykoszone wszędzie. I tam w malinach letnich jeszcze stało parę rządków, ale tam stoi bus na środku. Nie wiem, nie widzicie go. I pojadę sobie później, jak skończę wszystko. Zostały mi jeszcze porzeczki jedne 1,5 hektara i maliny jesienne. Też chyba półtora, nie wiem, ile tam jest kawałków. I tak sobie działamy pomału. Szczobry nam zarosły, ale to jest kawałeczek, taki malutki kawałeczek, gdzie mama tutaj oblewiła. To o wiele lepiej wygląda, proszę bardzo. To ładnie wygląda. U nas dzisiaj żniwa ruszyły. Wszyscy koszą rzepaki. Tutaj sąsiad kosi. Jest teraz na drugim końcu. Wcześniej tam inne pola kosił. I sobie lecimy na drugi kawałeczek. To bliziutko mamy zaraz.
Można by było drogę przekosić, ale ostatnio kosiłem. Ostatnio jak nagrywałem vloga, to kosiłem. Nie jest tak bardzo zarośnięte. No i jesteśmy w kolejnych. To tam sąsiad pryska porzeczkę czarną. Tam kolejny jakiś gościu kombajnuje. Tam też ktoś kombajnuje. Nie widać go na kamerce. Włączamy wałek. Pomijam reklamę. I sobie lecimy pomalutku. Dobra, widzimy się bliżej końca tego pola. Później lecimy jeszcze tam wysiednę. No. Dobra, widzimy się później. Jak widzicie, cały czas kosimy. Mamy godzinę 19:56. Będziemy pomału kończyć tego vloga. Może spróbuję coś nagrać. No, może spróbuję nagrać jeszcze nocne koszenie albo coś takiego drugiego. I tak to wygląda z tyłu. Na dwa razy sobie kosimy. W tamtych poleczkach kosiłem na raz, bo tam było wąziutko, a tutaj trzeba na dwa, bo chcę, żeby ładnie było pod krzakiem wykoszone. No i się schodzi, a tu długie są rządki, nie wiem, ile one mają, 700 metrów albo i więcej. Boli już tyłek od tego siedzenia, ale nie ma co narzekać. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Chyba jakoś tak to leciało. Tak to wygląda z tyłu, szybkę możemy przetrzeć. Z tego co słyszałem, tata do mnie dzwonił. Ładowarka już jest zrobiona. Już nic nie skrzypi. Kogut jest nowy kupiony. To także teraz daje porządnie, nie tak jak wcześniej. To chyba wszystko do tego vloga. Będziemy chyba pomału kończyć. Schodzi się, kurde. Jeszcze tata jutro rano pojedzie na takie bardziej oddalone pole od gospodarstwa z 15 km. I tak. Dobra. Dzięki za oglądanie. Subskrybujcie, łapkujcie tutaj Huberta, piszcie jakieś fajne komentarze, może co byście chcieli teraz oglądać. I wbijajcie jeszcze do mnie na TikToka. Gier.sadownictwo. I to wszystko. Dzięki za oglądanie i na razie, cześć.